Klaustrofobia. Drodzy Państwo, opowiemy sobie dzisiaj dwie istotne rzeczy na temat tego zjawiska, raczej niż zaburzenia. I są to dwie rzeczy, których próżno szukać w podręcznikach mainstreamowej psychologii, bo to są rzeczy, które wynikają jakby z doświadczalnej pracy mojej z ludźmi, którzy się z tym czymś borykają. Klaustrofobia, jak nie trudno zgadnąć, jest dosyć modna się stała w czasach pandemiczno-lockdownowych. I stąd też pewnie ten materiał, bo udało mi się zebrać całkiem, całkiem sporo doświadczeń, pracując z tym właśnie zaburzeniem. Więc zacznijmy od rzeczy pierwszej i moim zdaniem bardzo ważnej. Otóż rzecz pierwsza sprowadza się do tego, że klaustrofobię łatwo jest pomylić z czymś zupełnie innym. I klaustrofobia nie zawsze wydaje się być tym, za co ją bierzemy. I tu podam Państwu przykład. Miałem nie tak dawno temu klienta, który uskarżał się właśnie na tą przypadłość, z tym, że uskarżał się również na szereg innych. Mianowicie wcześniej został zdiagnozowany między innymi z fobią społeczną, oprócz tejże klaustrofobii oraz, co ciekawe, z agorafobią. Również taką diagnozę mu postawiono, co no jakby wydaje się dosyć dziwne i zostawiałoby człowieka zupełnie bez wyjścia, no bo skoro klaustrofobia, jak wiemy, bywa definiowana jako lęk przed zamkniętymi pomieszczeniami, natomiast agorafobia jako lęk przed otwartą przestrzenią, no to pytanie, które się pojawia, jest takie, gdzież ten człowiek miałby czuć się bezpiecznie, gdzie on miałby czuć się dobrze, skoro boi się zarówno zamkniętych pomieszczeń, jak i otwartych przestrzeni, prawda? No ale z taką diagnozą tenże człowiek pojawił się u mnie, zaczęliśmy rozmawiać, no i na początku wszystko wyglądało ok. Człowiek ten miał kłopot z tym, z czym większość klaustrofobików kłopot ma, czyli z zamkniętymi przestrzeniami. Czuł się bardzo niekomfortowo w windach, czuł się bardzo niekomfortowo w samochodzie, kiedy był zamknięty, na przykład podczas korka na autostradzie. Czuł się też niekomfortowo w sytuacjach, gdzie było wokół niego dużo ludzi, mała przestrzeń, ciasno. Niespecjalnie komfortowa sytuacja dla nikogo, kto z tą przypadłością ma kłopot. Zapytałem więc, skąd w takim razie wzięły się te dwie inne diagnozy. Mianowicie on powiedział, że to dlatego, że doświadcza tychże symptomów, czy bardzo podobnych stanów również na przykład w supermarkecie, w sklepach wielkopowierzchniowych.
No co jakby skłoniło terapeutę czy psychologa, który diagnozował, do postawienia takiej diagnozy, no bo przecież sklep wielkopowierzchniowy nie jest jakby ciasną, zamkniętą przestrzenią. No to nie jest winda, tak? Tam jest sporo miejsca i człowiek ma swobodę poruszania się, nie? Po tym sklepie. Co ciekawe, zdiagnozowano go również z agorafobią, a to dlatego, że z racji swojego zawodu człowiek ten musiał czasami pracować na wysokościach. Więc jak pracował na wysokościach, to również doświadczał tych swoich fobicznych objawów. No a przecież jak pracował na wysokościach i była to otwarta przestrzeń, w związku z czym stąd też pojawiła się taka diagnoza. Więc mamy człowieka, który ma wszelkie chyba możliwe zaburzenia, albo przynajmniej kilka bardzo popularnych. No ale zaczynamy z nim rozmawiać, rozmawiamy dalej. I ponieważ ja generalnie nie wierzę swoim klientom w to, co mówią i zawsze próbuję to sprawdzić, no to zaczęliśmy sprawdzać. No i okazało się, że tak naprawdę, już skracając historię, żeby Państwa nie przynudzać, tak naprawdę to okazało się, że te sklepy wielkopowierzchniowe to nie są tak dużym problemem, jak jedna konkretna sytuacja, mianowicie taka, kiedy on podchodzi do kasy i jest dużo ludzi tam, to znaczy, że będzie musiał czekać w kolejce, a już szczególnie dotkliwe było to, kiedy ktoś stał za nim. Kiedy już był ktoś w kolejce za nim, albo jeszcze kiedy ta sąsiednia kolejka też była dosyć, dosyć blisko. Nie? W związku z czym jakby fobii społecznej tam nie było tak naprawdę, bo nie chodziło mu o to, że inni ludzie go, nie wiem, nie lubią czy źle go oceniają, tylko chodziło o to, że musiał, uwaga, być w sytuacji, w której musi być i z której nie może się wydostać. Pytanie moje oczywiście było takie, na co miałbyś ochotę wtedy w takiej sytuacji. No więc on powiedział, że no oczywiście jebnąć tym wszystkim i uciec i gdzieś tam wyjść. Ja pytam, czemu więc tego nie zrobisz? Przecież to nie jest taka dziwna rzecz. No ale oczywiście odpowiedź, jak to w takich sytuacjach zwykle bywa, była taka, że no inni ludzie by sobie pewnie coś tam pomyśleli, poza tym inni ludzie zauważyliby to, że coś się z nim dzieje, że czuje się niekomfortowo, że nie może wytrzymać tak prostej, prozaicznej, zdawałoby się, sytuacji, jak stanie w kolejce. Poszliśmy oczywiście jeszcze krok dalej, zacząłem go podpytywać o tę sytuację na wysokości, gdzie okazało się, że również tam nie jest to kwestią ani otwartej przestrzeni, która go stresuje, ani wysokości, bo z tym sobie świetnie radził w przeszłości i również w innych kontekstach. Natomiast prawdziwym problemem jest to, że on tam musi być, że musi być w tej sytuacji, na tej wysokości Ponieważ zdarzyło mu się być tam brygadzistą czy kierownikiem jakiejś tam większej ekipy, no i oczywiście nie mógłby rzucić tego wszystkiego i zejść, nie ryzykując tego, że inni zaraz zauważą, że coś jest z nim nie tak, za czym idzie oczywiście utrata autorytetu i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie w jego doświadczeniu, w doświadczeniu mojego klienta, we wszystkich tych sytuacjach człowiek był w sytuacji, z której nie ma wyjścia, z której on nie może albo znaleźć wyjścia, albo skorzystać z tego wyjścia. Muszę tam być i koniec. Nie da się tego zmienić, nie mogę tego zmienić. I to prowadzi nas do takiej mniej mainstreamowej definicji klaustrofobii, bo gdybyście Państwo chcieli skorzystać z tej bardziej mainstreamowej, to by Wam powiedzieli, że klaustrofobia to jest lęk przed zamkniętym pomieszczeniem, lęk przed zamkniętą przestrzenią. Ten lęk wcale nie musi występować w zamkniętej przestrzeni. Moim zdaniem on występuje bardziej, i żeby być bardziej precyzyjnym, jest to nawet nie lęk, tylko opór związany z byciem w sytuacji, z której osoba, człowiek nie widzi wyjścia. Jak muszę być gdzieś, odczuwam pewien silny opór przed sytuacją, w której muszę być, w której muszę się znaleźć. I teraz jakbyśmy taką definicję zastosowali, to pewnie wielu z Państwa, którzy byli wcześniej diagnozowani z różnymi tam innymi przypadłościami, na przykład doświadcza tego rodzaju sytuacji, kiedy idziemy na jakieś, powiedzmy, nie wiem, na jakieś, no, nie wiem, przyjęcie czy jakąś imprezę taką bardziej oficjalną, gdzie to też bardzo łatwo jest pomylić z fobią społeczną na przykład, nie? Kiedy jesteśmy w jakiejś sytuacji, w której musimy być, wypada nam być, nie umiemy sobie poradzić z odmową, to znaczy nie jesteśmy w stanie odmówić i powiedzieć: nie, nie idę tam, bo mi to nie pasuje i w sumie nie lubię tych ludzi. Musimy tam być i musimy tam być przez jakiś czas z pewnych względów, bądź to społecznych, bądź to naszych osobistych, bądź ze względu na korzyść nawet, którą w perspektywie moglibyśmy z tego mieć. Więc jeśli jesteśmy w takiej sytuacji, to również jest to, moim skromnym zdaniem, identyczna sytuacja do każdej innej klaustrofobii. Więc to byłaby pierwsza rzecz. Klaustrofobia nie jest lękiem przed zamkniętym pomieszczeniem, nie ma z tym za wiele wspólnego. Często tak się objawia, ale nie zawsze. Klaustrofobia to jest silny wewnętrzny opór, silny fizycznie, kinestetycznie silny opór związany z byciem w sytuacji, w której musisz być, z której nie możesz się wydostać, albo nie chcesz się wydostać, ale gdzieś w twoim łbie nie możesz się z niej wydostać. No i to jest pierwsza rzecz i tej definicji się na razie trzymajmy. Druga istotna rzecz jest taka, że jeśli Państwo z takim zaburzeniem pójdziecie powiedzmy w kierunku mainstreamowej psychologii czy psychoterapii, to najprawdopodobniej będziecie skłaniani do tego, żeby szukać przyczyn tego zjawiska w przeszłości gdzieś. Bo jakby logika jest taka, że skoro człowiek dzisiaj czuje się źle w sytuacjach, z których nie może wyjść, czy też w zamkniętych pomieszczeniach, no to prawdopodobnie gdzieś w jego przeszłości doszło do jakiejś sytuacji, w której on się wtedy przestraszył, nie odreagował, no i teraz jest to trauma. O traumach no znacznie więcej znajdziecie Państwo w moim programie o lęku, ale to jakby tutaj tylko dla porządku obrad powiem taką rzecz. Trauma, proszę Państwa, jest bardzo modnym zjawiskiem, jest zjawiskiem, które wszystkim się opłaca. Po pierwsze, opłaca się jakby poszukiwanie przyczyn tego, co się dzieje w obecnym naszym życiu w przeszłości. Opłaca się terapeutom, ponieważ można w tym głównie z przeszłości się grzebać latami i jakby nie przynosi to specjalnych skutków, ale mimo wszystko można eksplorować te traumy i można się w tym babrać naprawdę latami. Natomiast opłaca się ona klientowi również. Wiara w to, że jego dzisiejsze problemy są spowodowane przez coś, co było wcześniej, kiedyś tam się zdarzyło. Opłaca się klientowi również, a może przede wszystkim dlatego, że to wyłącza jego odpowiedzialność, ponieważ z przeszłością nic się już nie da zrobić. Można tylko o niej mówić, można ją analizować, można ją próbować zrozumieć, można próbować zrozumieć siebie w kontekście tej przeszłości, bla, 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 ale nie trzeba nic z tym robić, bo nic się nie da zrobić. Po prostu nie możemy wrócić czasu, nie możemy odstać tego, co już się stało. W związku z czym, gdybyśmy wzięli sobie w nawias perspektywę traumy, czy traumę jako domyślną przyczynę wszelkich problemów, klaustrofobicznych w tym przypadku, gdybyśmy sobie to wzięli w nawias i gdzieś tam odsunęli, no to zostalibyśmy z czym? No właśnie, z czym? I to jest ta druga rzecz, o której chcę Państwu powiedzieć. Otóż według mnie prawdziwą przyczyną zaburzeń klaustrofobicznych nie jest to, co wydarzyło się w przeszłości, ale to, co dzieje się w Twoim życiu obecnie. Obecnie, w teraźniejszości. I teraz to płynie w 100% z mojego doświadczenia i właściwie chyba nie było przypadku klaustrofobicznego, z którym miałem do czynienia, który gdzieś nie łączyłby się z sytuacją, która dzieje się obecnie.
Wygląda to mniej więcej tak, że jeśli jest człowiek, który jest obecnie w sytuacji, uwaga, z której nie ma wyjścia. Nie mówimy fizycznie, mówimy bardziej metaforycznie. Jeśli jesteś w sytuacji, z której nie możesz znaleźć wyjścia albo nie możesz skorzystać z tego wyjścia, mówimy o sytuacjach życiowych, i nie chcesz, to jest też bardzo ważne, nie chcesz się do tego przyznać, nie chcesz tego widzieć, nie chcesz tego zobaczyć w swoim doświadczeniu, to wygląda to mniej więcej tak, jakby była w nas jakaś część, która zwraca ci na to uwagę. Zwraca ci na to uwagę, odpalając ci całą masę nieprzyjemnych odczuć właśnie w sytuacjach, z których nie możesz się wydostać. Teraz jakie to są sytuacje, jakie to mogą być sytuacje w życiu, z których nie możemy się wydostać? I tutaj od razu muszę zrobić zastrzeżenie, bo ja mogę powiedzieć Państwu o dwóch, trzech, tylko po to, żeby nakreślić jakby cały sens tego, co mówię. Natomiast ilość tych sytuacji w prawdziwym życiu jest nieskończona. I tak naprawdę nie chodzi o to, jakie one są, chodzi o to, żebyście Państwo przyjrzeli się tym swoim i znaleźli te swoje jakby w oparciu o to, co za chwilę powiem. Więc jedną z takich sytuacji może być na przykład, one mogą dotyczyć całego szeregu różnych kontekstów życiowych. Mogą dotyczyć pracy. Nie? Istnieją ludzie, którzy mają pracę, z której są czy powinni być bardzo zadowoleni. Nie? Jest to praca, która płaci im rachunki, płaci im kredyty, leasingi. Jest to praca, w której no może nie trzeba się aż tak bardzo wysilać i w sumie to jest dobra praca i wszystko byłoby ok, gdyby nie to, że w niedzielę wieczorem, jak w poniedziałek tam trzeba iść, to człowiek łyka własnego pawia, bo taką czuje chęć i potrzebę pójścia do tej pracy. Jeśli jednak ta praca oznacza coś dla ciebie, w sensie jakbym jej nie miał, to by mi zabrali mieszkanie na kredyt, albo sprzęt, który sobie wziąłem na raty, albo dzieci nie miałyby co jeść, albo coś tam, albo coś tam, to jest to taka sytuacja, z której nie możesz wyjść, nie masz wyjścia. Nie masz wyjścia, musisz tam iść i robić to, czego nie chcesz. Teraz w tym nie byłoby absolutnie nic złego, bo życie jest życiem i wielu, wielu ludzi w ten sposób żyje, przynajmniej przez jakiś czas. Kłopot mają nie wszyscy, kłopot mają ci, którzy próbują sami siebie oszukać, że pójście do tej pracy jest tak naprawdę czymś, co oni lubią. Nie? Bo to wydaje się łatwiejsze, nie? Jak sobie naświruję w głowie, że lubię tą pracę i ona mnie spełnia i tak dalej, bla, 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 że tak naprawdę to ja chcę i ja lubię, a nie jestem zmuszony do tego przez okoliczności życiowe albo przez swoje głupie wcześniejsze decyzje, no to wtedy mamy do czynienia z z czymś, co może powodować klaustrofobię. Nie? Jeśli sobie wkręcamy, nie? Jeśli sobie wmawiamy pewne rzeczy. Inna sytuacja jest taka, bardziej na gruncie rodzinnym, która też się często zdarza. Otóż jeśli mamy na przykład kobietę, młodą kobietę, która znalazła sobie fajnego męża, który o nią dba i jest dla niej dobry, szczególnie jak wcześniej, powiedzmy, z rodziny miała inne wzorce, nie? I ma tego szczęśliwego dzieciaczka, który jest zdrowy i jest super, jest fajnie i jest zajebiście i mają fajny dom i nie muszą się martwić o pieniądze i w ogóle wszystko wydaje się zajebiście. I to jest to, czego ona chciała i to jest to, czego ona szukała przez cały czas. Natomiast od czasu do czasu ma ochotę, nie wiem, urwać się z dziewczynami, nachlać się, może się pokurwić nawet trochę, jakby się kto trafił, bądź też na odwalać, nie? Na wywijać trochę, nie? Poczuć, że żyje, poszaleć, zaszaleć, zwariować, odstawić coś, no, powiedzmy ładniej, ze względu na YouTube. To też nie jest wcale ani takie rzadkie, ani takie dziwne, nie? I dopóki ten ktoś miałby na tyle jaj, żeby sobie powiedzieć, ok, mam w sobie taką część, która tego właśnie pragnie i ma ochotę na takie rozmaite szaleństwa, to wszystko byłoby ok. Kłopot się zaczyna wtedy, kiedy wypieramy tą część, na przykład tą część, i zaczynamy sobie wmawiać z całą mocą, że właśnie to życie, które wiodę, jest jedynym poprawnym i prawidłowym życiem, jakie mogę wieść i tak naprawdę to ja to kocham i jak patrzę na to dziecko, to zawsze mi się serce kraje i mój mąż jest taki wspaniały i tak bardzo go kocham, bla, bla, bla i tak dalej, i tak dalej. W większości zaburzeń lękowych chodzi o ściemę, drodzy Państwo. Chodzi o ściemę, którą sami sobie fundujemy na temat siebie samych, okoliczności, innych ludzi i tak dalej, i tak dalej. W przypadku klaustrofobii tworzymy sytuację, tworzymy wrażenie, że jesteśmy w sytuacji, z której nie możemy wyjść. I jeśli nie chcemy widzieć tego, bo czasami jesteśmy w sytuacji, z której nie możemy wyjść, czasami są to sytuacje związane, nie wiem, no, z kłopotami z prawem na przykład, nie? Albo z tym, że komornik nas gdzieś tam gania i musimy brać jeden kredyt, żeby spłacić drugi, żeby nam wszystkiego nie zabrali. Są takie sytuacje, oczywiście, że istnieją. Problemem nie są te sytuacje same w sobie, problemem jest jest to, że się oszukujemy co do tych sytuacji. I teraz nie będę Państwu mówił niczego więcej, żeby sprawy nie komplikować. Pozostawmy to na tym i podsumujmy. Po pierwsze, klaustrofobia to nie jest lęk przed zamkniętym pomieszczeniem, to jest wewnętrzny opór wobec sytuacji, w których jesteśmy do czegoś zmuszeni. Jesteśmy zmuszeni do bycia w jakiejś sytuacji. Pierwsza rzecz. Druga rzecz, jeśli chcesz samodzielnie sobie z tym poradzić albo zneutralizować te objawy przynajmniej trochę, to zamiast grzebać się w przeszłości i iść tą drogą, spróbuj przynajmniej najpierw rozejrzeć się po swoim życiu, w różnych kontekstach, po pracy, po życiu rodzinnym, po relacjach towarzyskich i tak dalej, i tak dalej. Rozejrzyj się po życiu w poszukiwaniu sytuacji, w której czujesz się złapany, w której czujesz, że nie możesz się z niej wydostać, że nie możesz jej zmienić, że musisz w niej być, musisz w niej tkwić. Rozejrzyj się, znajdź taką sytuację i spróbuj, przynajmniej spróbuj, na świeżo spojrzeć na tą sytuację i znaleźć rozwiązanie, bo prawda jest taka, że choćbyś się kopał w swojej przeszłości przez długie lata i odklejał od rozmaitych traum i pracował Bóg wie jak zaawansowanymi metodami, to prawda jest taka, że te przykre odczucia będą najprawdopodobniej Ci towarzyszyć do czasu, dopóki albo ta sytuacja trwa i nadal jest taką sytuacją, z której nie możesz wyjść, albo też dopóki Ty nie zrobisz czegoś, żeby albo się z nią pogodzić i przynajmniej się przyznać, że jesteś w sytuacji, której nie chcesz, ale w której musisz być, albo też po prostu ją zmienisz i przynajmniej zmienisz pewne jej elementy po to, żeby żyło Ci się łatwiej. Tyle o klaustrofobii. Czekam na Państwa pytania, ewentualne sugestie bądź jakieś tam doświadczenia, jeśli Państwo macie ochotę się nimi dzielić oczywiście tutaj. Czekam na nie pod spodem w komentarzach, a my widzimy się niedługo w kolejnej części Pogawędek o lęku. Do widzenia.